Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no i właśnie tak ten tego tak to było co nie, no to jak ja wam już ten no pokazałem tą no paradę w Chełmży, tak ja wam teraz pokażę, co robi klasa trzecia ze szkoły numer 31 imienia Edwarda Gierka w Chełmży, co nie, no to jak, no to ja już wam to pokażę co nie, co tam się dzieje, co nie, ale dobra, ten tego teraz co nie, no to ja już wam pokazuję dalsze przygody tych no uczniaków, co nie, no to jak ja wam to już pokazałem, co nie, ale dobra, ten tego teraz co nie, no to ja już kończę to no gadanie, a teraz idę wam pokazać, co robi ten no ta klasa podczas wycieczki do Czech, a raczej po tym, jak oni tam pojadą. Zanim oni tam pojadą, no to najpierw muszą oni iść do autobusu, co nie, no więc co no. To może ten tego teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie tego autobusu, co nie, no to teraz no to okej, teraz dobra, co nie, no to okej.
No to dobra teraz dzieciaczki, co nie, no to ten tego, no to teraz dobra, co nie, no to my już ten tego teraz my już jedziemy na tą no tą wycieczkę, co nie dzieciaczki, no to jak to będzie, to ja ten tego, ja tego nie wiem, ale będziemy musieli ten tego chyba iść zrobić to co mamy, co nie, no to jak, no to teraz ten tego, no to koniec ten tego teraz gadania, a czas byśmy poszli do autobusu, co nie dzieciaczki, no to jak to ten tego będzie, to ja nie wiem, ale.
Dobra, ten tego teraz co nie, no to zróbmy my ten tego teraz to, co mamy zrobić, czyli iść do autobusu, co nie dzieciaczki, no to teraz ten tego koniec. Teraz gadania, a czas na pakowanie się do ten no tego no autobusu, co nie, no to teraz no to okej, dobra, teraz co nie, no to okej, pakujcie się ten tego już. Teraz co nie, no to okej, dobra, teraz co nie, no to okej, zróbmy my już to teraz co nie, no to dobra, no to okej. No to dobra, ten tego teraz co nie, no to ten tego teraz dobra, co nie, no i właśnie tak pani Niemilska ten no poszła zrobić to, co trzeba, czyli iść sprawdzić tą no listę uczniów, co nie, no i właśnie tak ten tedy właśnie te było, co nie, no to teraz dobra, ten tego co nie, no to ten tego no to teraz. Dobra, co nie, no to ja już wam ten tego pokazuję wam, co robią tam dalej uczniowie pani Niemilskiej, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no to okej, dobra, teraz co nie, no to jak, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to dobra, teraz co nie, no to ten tego no to koniec. Teraz gadania, a czas na pokazywanie jej uczniów, co nie, no to od kogo może dzisiaj zaczniemy, a mianowicie może najpierw od może Szmulc i Kurkowskiej, a potem po Maciorę i Igora, tak jak te parę odcinków temu, co nie, no to jak, no to ja już ich wam ten no teraz ich wam pokazuję, co nie, no to okej, dobra. Teraz co nie, no to okej, już idę ja wam to pokazać, co nie, no to okej.
Co nie, no to jak tam się czujesz, Kurkowska, no to jak się ten tego czujesz, no to jak podoba ci się teraz ten tego to no chodzenie tutaj do autobusu? Czy nie, no mi to powiedz, co nie, Kurkowska, no to jak, no to teraz ten tego, no to jak, no to mi ten tego mi to powiedz teraz, co nie, Kurkowska, bo ja jestem zadowolona, że mogę teraz iść na tą no tą wycieczkę, co nie, no to jak, no mi to powiedz, co nie, Kurkowska, jaka ja jestem podekscytowana, co nie, no to jak.
To będzie, no to mi ten tego mi to powiedzcie, co nie, bo ja pojadę ten no z wami do Czech, co nie, no więc co, no to więc jak to będzie, no mi to powiedz. Co nie Kurkowska, co nie, no to dobra, weź coś teraz powiedz, co nie, no to weź coś powiedz, co nie, no to koniec teraz gadania, a weź coś powiedz, co nie, no. To teraz no to okej, dobra, teraz co nie, no to okej. Co nie, no to ja tam, co ja tam wiem, szmulc, co nie, co ja tam wiem, co nie, ale dobra, ten tego teraz, co nie, no to teraz dobra, co nie, no to ten tego, no to koniec, patrz, jak ta wredna suka niemilska, co ona ten tego tutaj robi, to ja nie wiem, co nie, ale dobra, ten tego teraz, co nie, no to ten tego teraz dobra, co nie, no to może ten tego chodźmy tam, gdzie mamy, co nie, no to jak, no to niech tak to będzie, co nie, no to teraz ten tego, no to koniec teraz gadania, co nie, a czas iść tam do tej no poczty ojceo. Ja mówię do autobusu, co nie, bo tak niemilska tak chce, co nie, no to jak, no to ja idę już to teraz zrobić, co nie, no więc co, no więc co, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas iść zrobić to, co mamy, co nie, no to dobra, szmulc, ja tam wsiadam do autobusu i tobie też to teraz radzę zrobić, co nie, no to teraz, no to okej, teraz dobra, co nie, no to okej, ja stąd idę do autobusu, nie wiem jak ty szmulc, ale dobra, idziemy my już tam, co nie, no to okej, dobra, teraz co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to koniec ten tego teraz gadania, co nie, a czas zakończyć ten no ten odcinek, co nie, no więc co, no to tyle w tym. O tym odcinku, co nie, no to papa, cześć, do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, w następnym odcinku też ja wam coś pokażę, co się tam dzieje w Tym odcinku, co nie, no to dobra, a tą no wycieczkę do Czech wam pokażę później, co nie, no to koniec teraz gadania, a czas zakończyć ten odcinek, co nie, no to papa cześć, co nie, no to papa cześć, do następnego odcinka, co nie, no to papa cześć, do następnego odcinka, co nie, no to do następnego, co nie, no to papa cześć, do następnego odcinka, co nie, no to do następnego odcinka, co nie, no to papa cześć, no to elo, co nie, no to do następnego, papa do widzenia, no to do następnego, co nie, no to papa do widzenia, no to elo elo elo.